Witam wszystkich, tydzień sześćdziesiąty dziewiąty. No, w dość charakterystycznym tygodniu, sześćdziesiątym dziewiątym. Eee, no, powiem tak, nie jest za fajnie. Ból głowy nie przestaje. Co prawda już było trochę lepiej w tym tygodniu niż w zeszłym, ale no kurde, cały czas czuję, nie? Jak ja idę na siłownię, to nadal czuję. E, I do tego pojawiły się bóle serca. Kurde, w poniedziałek normalnie obudziło mnie, obudził mnie ból serca, no. <laughs> Był tak intensywny, że myślałem, że się zesram zaraz. Eee, no, spociłem się, nie wiem, kurde, co to było, ale nie polecam nikomu, nikomu naprawdę. <laughs> Eee, no, wydaje mi się, że niedługo zdechnę. Takie mam przypuszczenie, nie? Już nawet parę lat temu o tym myślałem i, i tak mi się wydawało. A teraz mi się wydaje jeszcze bardziej to realne, nie? Teraz normalnie mam już takie przeczucie, nie? Że to już jest niebawem. Mm. No. Ale właśnie, gdyby nie ból tej głowy i, i serca, nie? To naprawdę byłyby szanse na rekord, kurde. Tylko też był grill w piątek. Troszeczkę popiłem. Powiedzmy, że z dwusetkę rumu. Mojito robiłem. Drinki. No ogólnie chyba mojito to jest teraz mój najlepszy drink. Najbardziej ulubiony. No i troszeczkę popiłem. Spałem u dziewczyny. Późno wróciłem do domu. No i już cały ten dzień w ogóle też się słabo już czułem. Kurde, łeb mnie bolał. <laughs> Kiedy mnie nie boli. I nie miałem w ogóle, nie mam motywacji przez to trochę. Przez to, że mnie boli łeb, właśnie nie mam motywacji. Bo mam właśnie takie poczucie, że no to już jest blisko, nie? I co mi po tym treningu, <laughs> jak zara i tak mnie nie będzie. No złamałem się raz.
Kurde, kotu chyba coś jest. Właśnie. Nie mówię tu o kocie, ale no z kotem jest też coraz gorzej. Nie możemy go wyleczyć w ogóle. Dajemy leki prawie dzień w dzień i, i prawie nic nie pomagają. Cały czas żyga. Ma jakieś zaparcia. Hej, no jest to też moja wina, bo kurde, ja wymyśliłem, żeby dawać wątrob, wątróbkę i naprawdę masę tego dawaliśmy i chyba jej zapchaliśmy jelita tym. No i kolejny minus to jest taki, że ściągnąłem Lola. Kurde, ściągnąłem Lola. Jak ja mogłem... I przestałem grać w plemiona. Parę miesięcy nie gram w plemiona i <laughs> ściągam kolejną grę. O Jezu, no. O Jezu, naprawdę tragedia, tragedia to jest. Muszę to ograniczyć, ale nie da się tego ograniczyć. siedem zero trzynaście. Cztery treningi. To, z, to ostatnio robi się normą. Brak biegania. O, rozciąganie fajnie. Rozciąganie już właśnie tak sobie fajnie robię. Systematycznie powyżej. O kurde, dzisiaj Duolingo nie zrobiłem, a dzisiaj jest poniedziałek. Szachy ponad, no tutaj trochę ten panel biznesowy, trochę punktacji nadałem jej inną, no ale jest tragicznie, nie? Jest naprawdę tragicznie. I każdego tygodnia wydaje mi się, że pobiję rekord, a tu jest taka żopica, nie? No nic. Dobra, to by było tyle na tyle. Do następnego, byczki.